Jaka jest twoja postać w filmie, Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle?
Gram Krysię Bączek, żonę głównego bohatera, granego przez Sebastiana Stankiewicza. Krysia jest zakochana bardzo w Kaziu i chciałaby stworzyć z nim piękny dom, rodzinę, mają syna. No ale Kaziu jest cwaniakiem, robi biznesy. Ona by chciała troszeczkę w ten świat tych biznesów z nim pójść, no ale niekoniecznie jej się to udaje, bo tak jak próbuje czasami wchodzić w to, tak to czuje, że to nie jest jej świat i wraca do tego domu, a później opuszczona przez Kazia zostaje z synem. No i tak to jest.
A kto powinien obejrzeć ten film?
Każdy. To jest film dla każdego i dla młodych ludzi, którzy mogą sobie obejrzeć to, co było wiele lat temu w PRL-u, i dla ludzi, którzy przeżyli PRL, bo mogą go zobaczyć zupełnie z innej strony, bo jest pokazany z jakby okiem ludzi, którzy doszli wtedy do wielkich pieniędzy, mieli dostęp do tego, co na zachodzie i nagle się okazuje, że były takie rodziny, były takie domy, były takie miejsca, w których w PRL-u było po prostu, był przepych i jakby ten przepych PRL-owski w Polsce z dostępem do zachodnich rzeczy można tu zobaczyć.